Po co ci ten garb łapie mały?
Down, da da down, da down. I'm hotter than fire, water can cool me down. Water can cool me down.
Cześć wszystkim, ja jestem Asia Life i zapraszam Was na nowego vloga z Łeby. Stoję właśnie przed apteką, moi rodzice tam robią zakupy i ogólnie idziemy na plażę znowu, bo dzisiaj jest ładna pogoda, a jutro ma padać, więc korzystamy z ładnej pogody. No i idziemy, ja mam znowu mój kapelusik, te okulary, moją torebkę, taką torbę i wzięłam też poduszkę na plażę, taką samochodową. No i idziemy, odezwę się, jak już będziemy na miejscu. Uwaga, teraz będę robiła test na żywo tego Danona, jogurtu pitnego, brzoskwinia, marakuja. Okej. Zapach ma taki, no nie wiem, czuć tu taką jakby brzoskwinię.
Nie jadłam nigdy marakui tak. Tak normalnie marakui nigdy nie jadłam. Pić marakujowych też dosyć mało piłam, więc tutaj ciężko mi powiedzieć, no ale jest, w każdym razie jest dobry, ale nie ma jakiegoś super, super szału. Ale tak to no smakuje bardzo podobnie do takiego zwykłego brzoskwiniowego, więc no ja tutaj w nim nie widzę nic takiego super. Ale jak się wczuć, to czuć tu coś jeszcze oprócz tej brzoskwini. W każdym razie całkiem dobre.
Okej, my już wracamy z plaży w laskiem i ogólnie kupiliśmy sobie na plaży, znaczy nie na plaży, tam poszliśmy kawałek, kupiliśmy sobie zapiekanki, więc już nie szliśmy tak na obiad, obiad zjemy tak trochę później, taką już bardziej obiad kolację. No i teraz wracamy na plażę, się dosyć długo nie odzywałam, czytam sobie książkę, oglądam filmiki na YouTubie. No i idziemy, ogólnie ostatnio zobaczyłam, bo dalej nie mam internetu, miałam je dzisiaj już, ale dalej go nie ma, nie wiem, jak jutro nie będzie, to nie wiem, się chyba załamię psychicznie. Teraz spróbuję jakiś inny kod wpisać, no nie wiem, coś pokombinuję, żebym tylko miała już ten internet, ale to poczekam z tym do jutra. Sorry, że tak trzęsę, ale wczoraj jak byliśmy w tej restauracji Honotu, to tam właśnie było Wi-Fi i ja weszłam i patrzę, 9000 subskrypcji. Dziękuję wam bardzo. Pewnie jak wrzucę tego vloga, to już będzie dużo, dużo, dużo więcej, bo ja mam mnóstwo filmów w zapasie i to nie to, że ja je tak długo montuję, tylko po prostu mam mnóstwo filmów w zapasie i wrzucam je tak po kolei, jak je montowałam.
Albo jak je nagrywałam, więc no nie piszcie, że to jest tak jakby jak wy oglądacie tego vloga, te wszystkie vlogi z nadmorza, to ja już wtedy jestem w ogóle gdzieś indziej, robię co innego i tak dalej, więc no. I one będą wrzucone długo, długo później. Ale w tym momencie jest 9000 subskrypcji, więc dzięki wielkie. Ogólnie jest już godzina bardzo późna. My siedzieliśmy na plaży, z tego co wyliczyliśmy, około 7 godzin, więc po prostu dramat jakiś. Znaczy może nie dramat, bo bardzo fajnie było, tylko po prostu no strasznie długo, cały dzień praktycznie. Teraz jest, która jest godzina, w sumie nie wiem. Jest 17:35, więc naprawdę długo siedzieliśmy. Okej, a więc my idziemy się odezwać do was, no później, jeszcze nie wiem kiedy. Okej, my już jakiś czas temu wróciliśmy ze spaceru. Już tutaj trochę poogarniałam swoje rzeczy i naszykowałam się na jutro. Umyłam się i myślę, że na dziś to już koniec, ale oczywiście nie koniec vloga. Widzimy się jutro. Hej, witajcie kolejnego dnia. Dzisiaj jest czwartek. Dzisiaj rano okazało się po długich, długich próbach wreszcie mam internet. Natomiast chodzi on tak słabo, że z trudem wysyłam odpowiedzi na różne pytania, które zadajecie mi na Snapie i niektóre do Was nie dochodzą. Dzisiaj mam taką koronkową bluzkę, te moje spodnie i czarne trampki. Do tego mam tą bluzę i kurtkę przeciwdeszczową. Włosy związałam w kucyk, chociaż wiem, że brzydko tak wyglądam, ale po prostu nie chciałam, żeby mi się tam gdzieś, wiecie, tak w deszczu, takie rozpuszczone byłoby mi po prostu niewygodnie. A my teraz siedzimy, nudzimy się, ja postarałam się podpisywać trochę na Snapie, na Instagramie, no popatrzeć po prostu, co mnie ominęło przez ten czas, jak nie miałam internetu. I odezwę się do Was, jak będziemy szli w jakieś konkretne miejsce. Zmierzamy do Parku Jurajskiego. Miało być dzisiaj fokarium, ale że leje, a fokarium jest na powietrzu, no to po prostu nie ma jak. Park Jurajski chyba też jest na powietrzu, ale tam jest dom strachów w środku, więc na niego głównie jestem napalona. Bo ten dom strachów może być fajny, a Park Jurajski no tak mnie średnio obchodzi, ale zobaczymy, no. I idziemy.
Tak to wygląda. Ale kierunek zwiedzania w tamtą stronę, więc idziemy tam. Ogólnie bilety są strasznie drogie. Tutaj jest plan. Fajnie, fajnie, fajny design. Dobra, idziemy. Dobra, na kino 7D. Idziemy tutaj. Muszę akurat przestanie padać. O Boże. Mega. O Boże. Dobra, idziemy dalej. Boże. Pff. Ja cię. Dobra, idziemy dalej. A te odgłosy tutaj są niezłe. Ja mam włączoną latarkę, bo to jest mega ciemno ogólnie. Nie wiem, czy można mieć włączoną latarkę, ale dobra. Idziemy. Boże, te odgłosy są... Dobra, idziemy dalej. To są strzelby do zabijania wampirów. Super. Ekstra, no dobra. O Boże, ten pająk tutaj jest. Aha, okej. Już tam widzę, że coś będzie. Aha. Boże, ale to naprawdę takie aż to trzęsę. Dobra, a co to jest? On też pewnie się będzie ruszał, czy krzyczał? Nie. Na szczęście on się tylko zapala. To jest jakieś coś. O Boże, a tutaj co się dzieje? A ja mogę tam przejść? Nie. Nie mogę tam przejść. Jestem na takim jakby statku, ale tam wyjść nie mogę. Aha. Mam latarkę, ale wy nic nie widzicie, bo jest mega ciemno.
O Boże, ale się rusza pirat.
Kto wam obiecał spokojny rejs?
Ale to jest niezłe.
Tego świata.
Tak, weszłam tutaj na ten statek, a poza tym pirat tam się ruszał, to jest mega.
Szczury lądowe.
Dobra, idę dalej, boję się.
Go bez walki.
Dobra, kolejna rzecz się tutaj zapaliła. A ja się teraz bardziej boję, Boże. Mega. Co tu się dzieje? Boże, od góry coś słychać, jakieś odgłosy? Co tu się dzieje? O Boże, to się rusza. Dobra, idę stąd. Idę stąd, idę, uciekam stąd. Dobra, to jest coś takiego. To jest kolejne ruszadło. A to mega dużo roboty, żeby zrobić coś takiego ogólnie. To się rusza cały czas. O, nie dotykać przewodów, okej, ale tutaj... Boże! Boże! Idę, idę, idę stąd, idę stąd, uciekam. Wyszłam już z domu strachów. Mega, nadal mi ciarki przechodzą. Teraz jesteśmy w takim bardziej dinozaurowej części, no. Ogólnie myślałam, że ten dom strachów będzie w cenie, a on był jeszcze oddzielnie, więc trochę słabo. No tam był jeszcze plac zabaw, on też był tam właśnie też w cenie, ale no wszystko mokre, więc średnio tam teraz. Dobra, idziemy dalej. Dobra, idziemy teraz przez taki roślinny jakby, no nie wiem, pomost. To jest wszystko tak obrośnięte fajnie. A fajny taki jest klimacik. No a tutaj strasznie mokro. Pod parasolami idziemy i w ogóle. Weszliśmy właśnie do takiej jakby, to się chyba nazywa indiańska wioska, tak? Tutaj mega fajne wejście.
Nie pada, teraz stoję pod daszkiem, więc mam jak nagrywać, ale ogólnie w tym deszczu ciężko mi się trzyma i parasolkę, i telefon. Dlatego więcej będzie zdjęć i zdjęcia robił mi tata, więc potem ja tutaj wam wszystko na vloga powstawiam. Jakie piękne. Tutaj słabo widzicie, ale tam są króliczki. Śliczne króliczki. Słodziaczki, ale takie już duże. Ten wcina sałatę. A tam sobie leniuszkują. Tutaj kolejne króliczki. Słodziaki. Z takimi wszystkie są z uszkami do góry. Nie ma żadnego przodka tuptusia.
Szop pracz. Schował się do domku, ale może zaraz wyjdzie.
Aha.
Szop pracz, zobacz.
Szopracz. Ojejku! Jaki jestem piękny! Jaki jestem cudny! <laughs> Słodziak!
Chyba się przestraszył.
O, jaki śliczny! A tutaj kolejny król. Dwa króle, ale jakie wielgachne, czy nawet trzy. Tak, wielkoludy. A tutaj, oj, kolejne królicki. Jakie słodziaki.
To zobacz tu jaki.
Boże, no. Ogromniasty, wy tego nie widzicie, ale nie wiem, jak wam to pokazać, bo on jest taki ogromny.
Ja pierdolę. No.
No nie widzicie tego, ale jest mega wielki. Super. Śliczne jesteście. No.
Tam?
No tak, tam dalej też są. A tam w domku się jedna schowała, jakie słodziaki. Ale najsłodszy chyba był jednak ten cały szop pracz. I króliczki oczywiście. Tutaj są te. No idziemy, mam już całe mokre buty.
Wybrałem.
Tutaj są Daniele, ale są takie piękne. Tutaj zobaczcie. Mega śliczny. Tam jest jeden Daniel.
O, też. Zobacz, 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 zobacz.
Taki ładny Daniel.
O, ten, tutaj, tak. Zobacz, patrz.
Jaki słodziak. Idzie do nas. Chodź do nas, chodź.
Dramat. A to malusiek. Malutki, pięknutki. A to krowy normalnie, no krowy. O Boże! Ale co ma? To jakiegoś garba tu ma dziwnego.
Po co ci ten garb łapie mały? To myśleliśmy, że to jest żubr, a to jest krowa szkocka. Nieźle.
Zaraz oczy zarośnięte.
No, ale śmieszno. Okej, my już wróciliśmy. Paznokcie mi podpryskiwały, więc zaraz będę je zmywała. Strasznie lało wszystkie parasolki, wszystko jest mokre. Ale moim zdaniem było bardzo warto, bo naprawdę było mega fajnie w tym parku jurajskim. Co prawda nie skorzystaliśmy z rowerów wodnych oraz z takiego skakania, takiego na takich, nie pamiętam jak to się nazywa, ja na to mówię bungee, ale bungee to nie jest. Takie, no chyba wiecie, o co chodzi. Jest trampolina i się skacze na takich linkach. No, jakoś mi wypadło z głowy, możecie mi napisać w komentarzach, jak to się dokładnie nazywa. No, a przez to, że padało, no to wiadomo, nie było jak z tego skorzystać. Tak samo właśnie, tak jak mówię, z rowerami wodnymi, więc troszeczkę słabo.
Oprócz tego były też tam takie mega fajne trampoliny, do których była nalewana woda i one były takie mega długie, kręte, ogromniaste, więc jakby była super pogoda, to tam by można było spędzić cały dzień. Więc my za chwilę będziemy szli na obiad, dlatego już tutaj się będę powoli szykować. A jak będziemy na miejscu, to Wam pewnie tam pokażę, jak jest w środku. No i do zobaczenia.
Ogólnie byliśmy na spacerze, takim jakby spacerze, bo było niezbyt przyjemnie, bo lało i był mega wiatr. Byliśmy w centrum, stwierdziliśmy, że bez sensu siedzieć w domu, tak sobie poszliśmy, no ale no nie było to przyjemne, bo strasznie lało, wiało i w ogóle, więc szybko wróciliśmy, w drodze powrotnej zahaczyliśmy o Biedronkę, zrobiliśmy tam szybkie zakupy, nic szczególnego, więc nie będę Wam pokazywać, chociaż
Wiem, że zawsze chcecie, ale no naprawdę nic szczególnego. Jak widzicie, na spacer założyłam inną bluzkę, taką z długim rękawem, no taką. Ona jest z Reserved. I ja już będę zakończać tego vloga. Teraz sobie zmyję paznokcie, pomaluję je odżywką. No i kończę tego vloga. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, to standardowo łapka w górę. I czekajcie na kolejne vlogi z Łeby. Mam nadzieję, że vlogi Wam się podobają i postaram się, żeby było jeszcze, jeszcze, jeszcze fajniejsze. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!